Program przedstawia absurdalne aresztowania. Wszystkie strony są niewinne, dopóki nie udowodni się im winy. Zalecana jest kontrola rodzicielska. To było moje najdziwniejsze aresztowanie.
This was the strangest arrest that I've encountered.
Wybrałem się na spacer. Muszę zrobić kupę. Proszę mnie puścić. Zadzwońcie do mojej mamy. Jestem w areszcie. Pokazać wam tyłek? Absurdalne przestępstwa. Spokojny, czerwcowy wieczór w areszcie hrabstwa Martin w Stewart na Florydzie. Nagle rozpędzony samochód wjeżdża przez frontowe drzwi. Kamery wewnątrz i na zewnątrz nagrywają dziwną scenę. Kierowca wciska gaz i dym wypełnia hol. Później rzuca w funkcjonariuszy wężami z gumy. Sygnał czternasty, główne wejście do aresztu. Gdy policjanci przybywają na miejsce, kierujący polewa olejem podłogę w holu i swój samochód. I jakby tego było mało, odsuń się od samochodu. Mężczyzna jest bez spodni. Co robisz? Odsuń się od auta. Podejrzany, czterdziestoletni Joseph Liddy nie słucha funkcjonariuszy. Na ziemię. Bo użyjemy siły. Diabeł kazał mi to zrobić. Polać auto olejem? Próbuję was podpalić. Spalić to miejsce. Najpierw z boku. Policja skuwa Lidiego. Usiądź. Nie, ale on nie zamierza być potulny. Będziesz szedł? Nie wiem, co znaczy szedł. Do radiowozu. Nie. Proszę wsiąść. Gdy policjanci próbują umieścić Lidiego w radiowozie, on odpowiada piosenką. Jestem księżniczką. Nagle wpada w furię. Wyciągnijcie go i połóżcie na ziemi. Dobrze. Zostawcie go tak. Gdy funkcjonariusze próbują okiełznać Lidiego. Podać ketaminę? Tak, proszę. Ratownik podaje mu środek uspokajający ketaminę. Zaketaminuj mnie, tatku. Już powiedział, że próbował zabić siebie i nas. Tylko legalne prochy. Sprawdźcie moje rachunki, krew, wszystko. Jestem na T C A, nikotynie i syropie na kaszel. To się zdarza? Nie, nigdy.
Gdy policjanci badają miejsce przestępstwa, to moje pierwsze takie zdarzenie od dwudziestu siedmiu lat. Uspokojony Liddy jest dobrze, tak jest miło. Zostaje przewieziony na badania do pobliskiego szpitala. Policja sądzi, że był pod wpływem niedozwolonej substancji. W końcu trafia do tego samego aresztu, w który wjechał. Zostaje oskarżony o cztery przypadki napaści z bronią w ręku, stawianie oporu bez użycia przemocy i celowe zniszczenie mienia. Nie przyznaje się do winy i jego sprawa jest w toku. Zastrzyk był fajny. Mogę dostać drugi? Gdy rodzina udostępnia swoje mieszkanie specjaliście od zwalczania szkodników, spodziewa się oprysku z pestycydów, nie jego moczu. Roger Young wchodzi do mieszkania o dziewiątej rano, gdy wszyscy jeszcze śpią. Szybko mierzy wzrokiem jednego z kotów i przejmuje terytorium. Jednak zamiast wziąć się do pracy, spryskuje kanapę. Potem stolik. Na koniec namierza ostatni cel. Gdy Young kończy znaczyć teren, bierze się do pracy, jakby nigdy nic. Kilka dni później, przeglądając nagranie z monitoringu z innego powodu, rodzina widzi, jak tępiciel obsikuje ich zwierzaki i meble. Idą z tym na policję. Podczas przesłuchania Young mówi, że nawalił i miał zły dzień. Zostaje oskarżony o celowe zniszczenie mienia i zakłócanie porządku. Przyznaje się do zakłócania porządku, za które dostaje pouczenie. Drugi zarzut został wycofany. Musi zapłacić cztery tysiące trzysta dolarów za wymianę dywanu, kanapy i innych rzeczy rodziny. Śnieżny marcowy wieczór w Elgin w Illinois, tuż przed zamknięciem kina. Wszyscy widzowie już wyszli poza jedną panią. Co się dzieje?
What's going on?
Samotna kinomanka siedzi rozwalona na fotelu.
Can you stop that for a minute?
Mogłaby pani przestać? Z raportu wynika, że młoda kobieta robi sobie dobrze.
We need to figure out how you're getting home.
Trzeba panią odstawić do domu.
Your movie's over.
Film się skończył.
Have you had any drugs or alcohol tonight?
Brała pani narkotyki albo piła alkohol? Jak pani tu przyjechała?
Did you drive here? How did you get here?
Kobieta ignoruje pytania policjantki. Wtedy przybywa drugi funkcjonariusz.
Ma'am, you gotta go. They don't want you here.
Proszę wyjść.
You gotta go.
Oni tu pani nie chcą.
You gotta go.
Idziemy. Wtedy kobieta spokojnie wstaje i zbiera się do wyjścia.
Okay, do you know how you got here?
Jak pani tu przyjechała?
Where are you going? Where are you trying to get to?
Dokąd się pani wybiera? Do domu.
Okay. Where is home?
Gdzie jest dom? Policjanci usuwający ją z kina chcą, żeby najpierw zbadali ją ratownicy.
Before I can let you go, because I need to make sure that you can take care of yourself.
Zanim panią puścimy, chcemy się upewnić, idę do domu.
I'm gonna wait until the paramedics.
Czekamy na pogotowie.
I don't need a paramedic.
Nie potrzebuję.
We, ju- we just want you to talk to them real quick just to make sure that you're okay.
Proszę tylko chwilę z nami pogadać. Nic mi nie grozi.
I am safe. I'm a grown-ass woman, and I'm in my husband's theater.
Jestem dorosłą kobietą, a to jest kino mojego męża.
Your husband's theater?
Pani męża?
What? Who, who owns this theater?
Kto jest właścicielem?
Oh, Martin's family.
Rodzina Markusów.
Oh, yeah, right.
Jasne. Policjanci nie mają podstaw, by wierzyć, że kobieta jest spokrewniona z właścicielami kina.
Excuse me, sir. Can we speak out here where the light is?
Przepraszam, możemy porozmawiać przy świetle, a nie w ciemnej alejce?
Or you want to talk in a dark alley like a weirdo?
You hear past the movie.
Film się skończył.
Everyone's gone. It's done.
Wszyscy wyszli.
So now you understand.
Okay, I was still marinating on the movie.
Nadal
That
Now you
przeżywałam ten film.
seemed like it had something to
understand
Miał wiele wspólnego z moim życiem.
do with my life. I just enjoyed the movie, that's all.
Ja tylko oglądałam film.
by yourself.
And I'll leave now.
Nie jestem tu sama i nie robiłam sobie dobrze.
I'm not here by myself, and I'm not myself.
Okay. Yes, you were.
Ależ tak, nagrałem to.
It's all on body camera. I did. She did.
Oh, so you're recording pornography?
Nagrywa pan pornografię?
Is that something you do
So you're saying that
To kamera
often?
you're recording pornography with my body camera?
nasobna.
No. Why are you recording without my permission?
Dlaczego nagrywa mnie pan bez mojej zgody?
Because I have to deal with you.
Bo muszę.
No, you don't have to do anything.
Nic pan nie musi. Policjant stara się uzyskać potrzebne informacje.
I need your I D.
I don't have an I D.
Poproszę pani dowód. Nie mam.
I need your name.
Nazwisko.
You don't need to know my name.
Nie potrzebuje pan.
I do. So I do.
You can call me Sweet Tea.
Może pan mówić Sweet Tea.
If Sweet Tea comes here again, then you can trespass me off the property.
Jeśli Sweet Tea znów tu przyjdzie, możecie mnie wyprosić.
Until then, Sweet Tea.
Sweet Tea, tak. Podane imię nie zadowala policji.
What's your name?
Jak się pani nazywa?
If you don't tell me, you're being arrested.
Ostatnia szansa. Jeśli pani nie powie, aresztuję panią. Ponieważ nie odpowiada, Sweet Tea zostaje skuta.
Can you not adjust it on my wrist?
Może pan poprawić na nadgarstku?
It's nice and loose.
Jest luz.
No, it's not.
Nieprawda.
Yes, it is. They're not meant to be comfortable.
Kajdanki nie mają być wygodne. Policjanci dowiadują się, że kinomanka to dwudziestopięcioletnia Telisha Wright. Idziemy. Nie jest jasne, dlaczego Wright nie zostaje oskarżona o czyn lubieżny, ale zostaje wyprowadzona z kina i ma zakaz powrotu.
Everything in my bag better be in there when I get back to it.
Mam nadzieję, że z mojej torebki nic nie zginie. Wright zostaje oskarżona o stawianie oporu i przyznaje się do winy. Zostaje skazana na dwanaście miesięcy nadzoru, pięćdziesiąt godzin prac społecznych i uiszczenie pięciuset czterdziestu czterech dolarów opłat sądowych.
Wigilia na Florydzie. Policja jedzie do wypadku na ruchliwym skrzyżowaniu. Gdy policjanci podchodzą do jednego z kierowców, ten nagle ucieka z miejsca wypadku. To przestępstwo. Funkcjonariusze ścigają trzydziestoczteroletniego Eliezera Reyesa Riosa pieszo, a nad nimi krąży policyjny śmigłowiec. Uciekający mężczyzna biegnie wzdłuż torów kolejowych, a potem przeskakuje na plac budowy. Przebiegł jakieś sześćdziesiąt metrów i przeskoczył przez płot. Śmigłowiec nadal go śledzi.
All right, we do have a subject just north of a tree.
Uciekinier jest na północ od drzewa,
He's on the southeast corner.
w południowo-wschodnim rogu.
Looks like he's in a culvert.
Chyba w jakimś przepuście.
He's, you won't be able to see him from where you're at because it's a culvert.
Nie zobaczycie go z miejsca, w którym jesteście, bo leży w przepuście.
I just realized, but you are right across.
Jesteście po drugiej stronie. Wtedy pościg przyjmuje dziwny obrót.
Yeah, just so you all know, he's just sort of casually laying there with his arms behind his head.
On leży wyluzowany z rękami za głową.
That he's got his right arm behind his head.
Dam znać, jeśli się ruszy.
We'll let you know if he moves or anything happens with him.
Reyes Rios czuje ducha świąt. Zamiast aniołków w śniegu robi aniołki w błocie.
He, he looks like he's on the phone now, in his left hand.
Chyba rozmawia przez telefon. Trzyma go w lewej ręce.
All right, he's starting to move.
Zaczyna się ruszać.
Yeah, he's running.
Biegnie.
He just fell down.
Właśnie upadł.
He's running
Biegnie na zachód.
towards the west.
W stronę czekającej policji. Na ziemię albo zostaniesz pogryziony. Na ziemię. Ostatni raz ostrzegam. Na ziemię albo zostaniesz pogryziony. Policja skuwa Reyesa Riosa, który nie tłumaczy się ze swojej nocnej przebieżki. Zostaje oskarżony o jazdę z zawieszonym prawem jazdy, oddalenie się z miejsca wypadku, stawianie oporu bez używania przemocy i wtargnięcie na teren budowy. Dobrowolnie poddaje się karze i zostaje skazany na dwanaście miesięcy nadzoru i pięćdziesiąt godzin prac społecznych. Absurdalne przestępstwa. Tuż przed Dniem Dziękczynienia w stanie Waszyngton pracownicy winiarni Sparkman zaczynają długi weekend. Właśnie skończyli przetwarzać zbiory i beczki są pełne tegorocznego wina. A może nie.
Po godzinach zamaskowany mężczyzna w czarnym poncho i ponadwymiarowej fedorze wchodzi na teren firmy. Podejrzany otwiera magazyn winiarni za pomocą kodu znanego tylko pracownikom. Idzie prosto do hali produkcyjnej. Następnie siłą odblokowuje zawory zbiornika z winem. Gdy włącza się alarm, drogie wino leje się ze zbiorników. Podczas gdy warte setki tysięcy dolarów Sauvignon Blanc zalewa podłogę magazynu, kamery monitoringu nagrywają, jak podejrzany wychodzi z winiarni i odchodzi w przebraniu z parasolem w dłoni. Jego katastrofalna akcja trwała zaledwie sześć minut. Po przesłuchaniu personelu policja ma podejrzanego. Marka Griswolda, byłego pracownika winiarni. Okazuje się, że mężczyzna odszedł z pracy po kłótni o podwyżkę, która rzekomo mu się należała. Policja sądzi, że wciąż ma żal. Po uzyskaniu nakazu przeszukania domu Griswolda, policjanci znajdują przedmioty podobne do tych, które miał podejrzany na nagraniu z monitoringu, włącznie z czarnym firmowym parasolem i poncho. Griswold zostaje oskarżony o włamanie do obiektu handlowego i umieszczony w areszcie hrabstwa. Jeszcze nie przyznał się do winy. Jego sprawa jest w toku. W najruchliwsze dni w roku podróżujący chcą tylko bezpiecznie dotrzeć na miejsce wraz ze wszystkimi bagażami. Gdy na lotnisku w Cleveland Nicholas Garrett odbiera swój bagaż rejestrowany, zauważa, że ktoś go otwierał i podejrzewa przestępstwo. Zamiast zgłosić to służbom bagażowym, bierze sprawy we własne ręce. Wczołguje się do zastrzeżonej strefy bagażowej. Świadek zauważa złamanie zasad bezpieczeństwa i zawiadamia policję. Gdy zjawiają się policjanci, Garrett nadal jest w strefie zastrzeżonej, ze względów bezpieczeństwa tylko dla personelu. Co się dzieje? Jak się macie? Moje rzeczy... Chwila. Ktoś grzebał w mojej torbie. Zniknęły z niej buty.
Wdrapałem się tu, żeby się dowiedzieć. Tędy? Tak, moja torba była otwarta. Próbuję się dowiedzieć, czemu ktoś grzebał w moich rzeczach. Garrett twierdzi, że część jego rzeczy była droga. Miałem tam buty za tysiąc dolarów. Zniknęły. Moja torba była otwarta. To pierwszy człowiek, którego zobaczyłem. Wskoczyłem tu, żeby spytać, czemu moja torba jest otwarta. Myślę, że on zabrał moje buty. Wszystkie rzeczy są wymieszane. Jakby ktoś tam grzebał i wyjął buty. To, co pan zrobił, jest zakazane. Zginęły mi buty za tysiąc dolarów. To przestępstwo federalne. Niezależnie od wartości zaginionych butów, policjant przypomina Garrettowi, że złamanie prawa zawsze ma swoją cenę. To strefa zastrzeżona. Wiem, ale wszedł pan celowo. Nie chciałem złamać prawa. Próbowałem się dowiedzieć, czemu grzebano w moich rzeczach. Garrett wciąż domaga się odpowiedzi. Muszę porozmawiać z kimś, kto za to odpowiada. Od tego są specjalne służby. Tak mi powiedzieli, ale nie wiedziałem. Przyszedłem tu, bo moja torba wyjechała stąd otwarta. Jasne. Proszę tu zaczekać. Zadzwonię do szefa. Zabrać go? Tak. Garrett zostaje wyprowadzony ze strefy bagażowej, ale najpierw zabezpiecza swój bagaż. Moja torba zostaje tutaj. Niech nikt jej nie rusza. Moja torba zostaje tutaj. Miałem w niej buty za tysiąc dolarów. Garrett zostaje oskarżony o wtargnięcie. Dobrowolnie poddaje się karze i musi zapłacić sto dziewięćdziesiąt osiem dolarów grzywny. Gdy policjanci z Bloomington w Minnesocie dostają zgłoszenie o kradzieży w miejscowym sklepie, na miejscu zastają bardzo podejrzaną sytuację. Pracownicy sklepu z rybami i fontannami instalują monitoring, bo w ciągu kilku dni zniknęła im część towaru. Kilka wieczorów później, po zamknięciu sklepu, dostają sygnał z kamer bezpieczeństwa, gdy na plac wjeżdża czarna furgonetka. Inna kamera wykrywa zaparkowany samochód. Po chwili wysiada mężczyzna. Pracownicy oglądają niezwykłą scenę na swoich telefonach i zauważają, że z furgonetki wysiada także kobieta. Dzwonią na policję. W międzyczasie mężczyzna wraca do samochodu, trzymając coś niezręcznie. Policjanci i pracownicy przybywają na miejsce kilka minut po odjeździe podejrzanych. Jednak złota łuska na parkingu potwierdza ich podejrzenia.
Homer, dziewięćdziesięciocentymetrowa ryba koi warta dwa i pół tysiąca dolarów, została skradziona. Na nagraniu widać, jak ryba się rzuca, próbując walczyć. Na szczęście odyseja Homera nie trwa długo. Policja zauważa ciężarówkę z nagrania po drugiej stronie ulicy, zaparkowaną przed pobliskim osiedlem. Furgonetka należy do Sary Joe Schiller, która mieszka na tym osiedlu. W mieszkaniu znajduje się także mężczyzna z nagrania, Michael Myers Cabbage. Cabbage twierdzi, że nie ukradł ryby bez powodu. Nie byłem pijany ani naćpany. Budowałem w ogrodzie mały staw i po prostu wziąłem tę rybę. Homer zostaje znaleziony w oczku wodnym na patio Schiller. Pracownicy sklepu natychmiast przybywają mu na ratunek i przenoszą do odpowiedniego stawu dla ryb koi. Znajdują też rzeczy, które zniknęły tajemniczo kilka tygodni wcześniej. Schiller i Cabbage zostają oskarżeni o kradzież. Cabbage przyznaje się do winy. Zostaje skazany na trzy dni prac społecznych i dwa lata nadzoru. Musi zapłacić sto dwadzieścia osiem dolarów kosztów sądowych i grzywny. Schiller zapisuje się na program resocjalizacyjny za rok zawieszonego postępowania karnego. Wersja polska, Ajuno Polska. Tekst Wioletta Waglowska. Czytał Piotr Balasz.